Cześć, witam was z strony Sentii, witam was w czwartym odcinku z naszej serii Call of Duty World War II. Zostawcie suba z dzwoneczkiem, bo dla was jest jedno kliknięcie, dla mnie jest naprawdę, naprawdę, naprawdę wiele, dla mnie jest to naprawdę wiele. Zostawcie oraz łapkę do góry. No i co? Lecimy, nie? Chciałbym także przypomnieć to, co mówiłem w poprzednim, jeszcze w poprzednim odcinku, że tak, oddałem we wtorek tam o 9 komputer na wyczyszczenie i tak dalej, zmienienie dysku SSD, a jak się zmienia dysk SSD, to trzeba, prosiłem, żeby mi skopiowali wszystko i bo trzeba, jak się wymienia, no to trzeba, jakby wszystko znika wtedy, usuwa się, jak się wymienia dysk SSD. Skopiowali, ale był błąd, no i o 13 we wtorek przyjechał mi komputer. No i jakby wszystko straciłem, no i musiałem wszystko od nowa instalować, wszystkie loginy straciłem. Dużo zapamiętałem, ale straciłem login do strony, gdzie mam serwer, gdzie go odpalam jakby Minecraft Survival, tam mam ten serwer. No i nie pamiętam loginu, więc straciliśmy sezon trzeci. I teraz właśnie napiszcie mi w komentarzu, czy już to mówiłem w dwóch odcinkach, czy mam zrobić tak, że bo musiałbym nowe konto założyć, że jakby usuwać cały sezon trzeci i zrobić nowy, od nowa sezon trzeci, czy po prostu zrobić już sezon czwarty, a filmy z sezonu trzeciego zostawić, nie? Bo się nie odzyskam tamtego na pewno. Więc no, to było wszystko, co miałem <laughs> powiedzieć, a my już lecimy. Dzisiaj robimy misję. <clears throat> Dzisiaj robimy misję SOE. Nie, nie SOE, tu jest SOE. Dzisiaj robimy misję SOE, 20 sierpnia 1944.
Od miesiąca zacieśniamy pętlę wokół okrążonych Szwabów, sunąc w kierunku Paryża. Ale zapędzony w róg wąż wciąż może kąsać.
Dobra. Rozpoczynamy misję. Widać, że to będzie chyba coś o pociągu, bo jest na obrazku.
Jak mamy się wykazać, trzeba być gotowym na wszystko. W tym współpracę z SOE, brytyjskimi specsiłami.
I nawet Daniels mówił.
Szykują coś dużego.
Pewniakiem. Davis tu jest.
Ruch oporu doniósł nam o niemieckim pociągu przewożącym rakiety V2. Posłużą do ataku na nasz punkt pod Argentan. Mamy akurat tyle czasu, by zorganizować zasadzkę. Trzeba go zatrzymać. Udowodniliście swą wartość pod Marigny, dlatego to przypadnie wam.
Dziękujemy, ale do tego potrzeba więcej ludzi, sir.
Po to przydzielam wam ludzi z SOE.
Udziela się wam praca w polu?
Proszę się nie martwić. Praca jest i dla was.
Akcję prowadzą agenci Vivian i Crowley. Pracowali z ruchem oporu i dobrze znają ten teren. Zdajcie się na nich.
Słyszeliśmy o Marigny. Niezwykła akcja.
To zasługa zespołu.
To był obowiązek.
Świetnie, ale to dopiero rozgrzewka. To nie jest zwykły pociąg z zaopatrzeniem. To jest prawdziwa forteca. Nasz kontakt w ruchu Rousseau obiecała pomoc, choć przez ataki na ich siatkę możemy liczyć tylko na siebie.
Więc los Paryża zależy od was.
Przypomina mi to zrzut nad Vercors. Tę zasadzkę na patrol Gestapo.
Jaka z ciebie romantyczka. Dobra, to nasz cel.
O kurde, dobra.
Trzeba szkopom przyznać, pociąg jest na czas.
Nic opancerzony.
Cholernie duży pociąg i dobrze opancerzony.
To Panzerzug. Rakiety V2 mają zasięg 320 km. To wystarczy, żeby zaatakować Paryż. Nie mogą dotrzeć do wyrzutni.
Wróg przed nami!
O kurde, przyjechali.
Dobra, Vivian i ja się ich pozbędziemy. Turner to będzie sygnał dla was.
Daniels, ty i Zussman popisaliście się w Marigny, więc będziecie ich osłaniać. W drogę!
No dalej!
Okej, tylko chwilę, chwilę, chwilę. Chcę sprawdzić, czy wszystko nagrywa. Git, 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 git. Dobra.
Nie wychylać się.
Założyć tłumiki!
Nagrywa, nagrywa, dobra. Tłumiczki, dobra, czyli to będzie akcja po cichu.
Zdejmij tego snajpera! Użyj noża, Daniels.
Jak się używa noża? Zachodź wrogów od tyłu i wciśnij Q, aby... Dobra. Masz tu skroj, za to skroj.
Dobra robota, Daniels.
A teraz oficer. Na twój znak.
Aha, dobra. No tak mam tłumiki.
Zastrzel oficera.
Dobra, leży.
Świetny strzał.
Pięknie, panowie i panie.
Turner, weź kilku ludzi i obejdźcie dom.
Tylko czy to jest taka trochę duża baza, więc mogą nas...
Daniels, zostań z Crowleyem.
Dalej!
To jest ryzyk fizyk, <laughs> jak się to mówi.
Ostrożnie.
Dobra. Masz tu pod gardło.
Doskonale.
O kurde, jak... To jest...
Snajper jest twój, Daniels.
Ona go tak wyciągnęła. Dobra, nieważne. <laughs> Zacząłem się bardziej. Dobra, leży.
Powoli. Głowa nisko.
Dobra. No to chodźmy. To. Tędy? A ja oni się zbagowali? To zatrzymaj później. Nie mówcie! Dobra. Czy to jest... Czy ja to muszę zrobić? Okej. Mam to zrobić sam, dobra. To gdzie by tu pójść? Tutaj czy... O kurde.
Okej. To jest typ! Dobra, poszedł. To pójdziemy tutaj, spróbujemy zabić tamtego typa, o. Dobra, oni se tam... Niech on jeszcze pójdzie trochę dalej. Dobra, go. O, tu jest. Dobra, od tyłu go. Gin. Dobra. O kurde. Dobra, zauważył mnie, ale znaczy prawie mnie zauważył. Dobra, tamtemu złamaliśmy kark. A oni se tutaj patrzą, nie? Mam gdzieś. Dobra. Teraz bym tego spróbował zabić jakoś. Ale tam są typy. O, poszli, dobra. Poczekajmy, aż pójdą. O kurde, mógł mnie zauważyć. Wiecie co Uderzyłem go... Nie, uderzyłem go tym bronią, ja chciałem go z noża zrobić. Ale byłem za daleko. Dobra, zaraz. Co teraz zrobić? Tutaj pójdziemy? A jakby tędy... Aha, nie, bo tam są kij. Dobra. Tędy się nie da. To co teraz mam zrobić? Tam jest przejście. Tylko jak ich wyminąć? O, dobra, on poszedł, a on? Chyba że go zabijemy. Dobra, jolo. Że oni mnie nie zauważyli, że się dziwię, ale dobra. Masz tu kosę? Dobra, leży. Tędy, a tutaj jest... Dobra, przeszliśmy tą bramę. Bez wykrycia. Tam jest jeden. To jak ja mam przejść tam? Jak tam jest jeden i tu jest jeden. A może on gdzieś pójdzie. Idź tam. Idź stąd. Ale nie mogę go zabić, bo chyba, że go by... Ty zabiję go? Czy nie mogę? Mógłbym go zabić, ale dobra, bo może tam ktoś być jeszcze. A tutaj coś jakby przyszedł krzakami. <gasps> Co tam jest? Okno, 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 dobra, pójdziemy. Spróbuję przejść oknem.
Dobra. Udało się, nie zauważyli nas.
Zmiana planu! Zauważyli nas!
Brawo, Viva! Czy jak ty tam masz?
Nie możemy dać mu uciec!
Przez ją... Jest.
Szybko, szybko!
Niech mi ktoś pomoże!
To ja tu po cichu. Dobra.
Wrogowie przy poczcie!
Leż.
Nie mogę się ruszyć!
Muszę mu pomóc.
Flankuję z lewej!
Nie.
Musimy gonić pociąg!
Wszystko będzie dobrze!
Co jest?
Trzymaj się tam, brachu!
Ognia!
Zabierz mnie stąd!
Ocaliłeś mi tam życie! Jestem twoim dłużnikiem!
Wciąż jest czas!
Kurde, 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 kurde.
Szybko w wagonie! Dobra, do pociągu!
Crowley! Pociąg odjeżdża!
Nie możemy dać mu uciec!
Aha, tam widzicie, tam czas mija. Kurde. Granat jeszcze rzucają. Uważaj. Dobra. Go, trzeba walić w nich. O, co jaką mam drugą broń? Zmieniam. Walimy z tego. Tam czas mija, dobra, zaraz lecimy tam. Leconko robimy szybko.
Daniel! Amunicja!
O, pies, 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 pies. Pomóż! Pomóż ktoś! Kurde. Dobra, leż.
Wsparcie z południowego wschodu!
Nie mogę przeładować broni! Dobra, go. Szybko, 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 szybko! Biegniemy, no bo zaraz czas minie.
Szybko, przez pocztę!
No biegnę. A co? No nie, mi się zbagował. Mam mało życia i to jest ryzykowne, co teraz robię. Bardzo. Dobra, ich jest tu za dużo. Ich jest tu za dużo.
Pociąg nam ucieka!
Daniel! Drzwi!
Otwieraj te drzwi! A, no pewnie, okej, od razu wstaję.
Kurwa! Daniel, wstawaj!
Wszyscy do jeepów!
Musimy zatrzymać ten pociąg!
Go, go, go.
Jazda, jazda! Trzymaj się! Kurwa, uważaj! Trzymaj się drogi!
Właśnie.
Drzewa się walą! Trzymaj się! Widzisz go? Tam jest! Gaz do dechy! W lewo! Skręć w prawo! Zgubimy go! Staram się! Pod mostem! Ucieka nam!
Dobra.
Gazu! Cholera strzela do nas!
Uwaga!
Właśnie, co? Oni mają działa takie.
Szybciej!
Ja nie mogę. Ale co zrobiłem?
Będę Zgubimy go! Mogłem prowadzić.
Masz szansę, łap za kierownicę!
Kurwa!
No jedź,
Rozwali!
Dobra, walimy. Dobra. Tu jest jeden.
Rozwaliłem ich!
Jakiś.
Jedź równo!
Aha.
Rzucają granaty!
Niech se rzucają granaty. Trzeba go zatrzymać.
Czołg!
Dobra, leży. O kurde, o kurde!
Musimy dostać się naprzód pociągu!
Zniszczył go ktoś?
Strzelaj dalej!
Aha, i po co?
Na górze! Wewnątrz wagonu!
O kurde, chłop miał RPG. Chłop ma RPG.
Szykuje się ich więcej!
Czekaj, bo on czekaje.
KM-y! Dziesiątkę, Daniels!
Uciekaj stąd!
Walimy, walimy, walimy w nich.
Nie trafią nas, jeśli będziemy za blisko!
O kurde. Trafili.
Granat!
Ta, no super. Dobra, złamany kark.
Go!
G! Szybko!
Kurwa!
O, ja no, pewnie.
Aaaa!
Ach, no właśnie, no to chciałem powiedzieć.
Jeep się rozpada!
Skacz!
No skacz, Daniel, no na co czekać, no chłopie.
Kurwa!
Bum! O kurde. Dobra, bez po nas. O kurde. Cześć, no okej. Nie odzywałem się, bo przez chwilę, bo po prostu nie wiedziałem, co się dzieje.
Daniel, gdzie jesteś?
Tutaj, czekaj, gdzie jest Zusman?
Idę, trzymaj się!
Gdzie on jest? Zusman, o dobra, jesteś.
O kurwa. Cośmy tu odjebali.
Nie wierzę, udało się.
To dopiero akcja. Oby Stiles miał swój aparat.
Może nawet Pearson odpuści nam na kilka minut.
Uwaga!
O kurde.
O kurde, co to jest?
Za mną! Zabiorę was do plutonu.
Przepraszam, ale kim ty jesteś?
Przyjacielem. Szybko.
Nie wiem, czy jej ufać, ale dobra. Został chyba innego wyboru nie mamy. Dobra, lecimy tam.
Apteczka gotowa!
Aha, dobra. Czyli... Dobra, byliśmy przez chwilę ranni, ale to jest w sumie dobre, bo niby, wiecie, był wypadek z tym pociągiem, tak rzeczywiście. Takie nawiązanie, więc super. O kurde. Zussman. Help me. Daj aptekę.
Potrzebuję apteczki!
Łap!
Dzięki. Ile można tych walić?
Fryce się ruszyły!
Oni są kurde kuloodporni czy jacy? Dobra, leżą. A nie, nie leżą.
Idą na nas! Nie żyje!
Prawie, dobra, leży. Aha. Dobra, czyli trzeba będzie zmienić broń. Co to jest za broń? Dobra, może być w sumie. I tak nie mamy innej do wymiany. O kurde, co tu się stanęło? Jest źle. Czuję się jak w piekle. To tak się powinno to miejsce nazywać. Piekło. Czuję się jak w piekle, albo coś takiego. Ty, bo ta dziewczyna co? A, spoko dostała, ale żyje dalej. Czemu nie? Czemu nie oszukać systemu? Co? Gdzie oni idą? O, nie ma! Nie dostałem tej broni. Też. Nie wiem, czy miał jakąś broń, ale... Jak miał, no to już nie będzie miał. Dostał. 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 Nawet dwóch.
Wróg się przemieszcza!
Pewnie, pewnie, pewnie. Dobra, dostał. Dostał.
Północy!
Walimy, walimy, walimy z wszystkiego, co ma. Nie. Kurde! Zus, mam szybko aptekę daj, bo nie wytrzymam.
Daniels, mam dla ciebie apteczkę!
Dobra, co my tu mamy jeszcze? Przeładuj to szybko. Dobra, walimy. Gdzie oni są? No skąd niby? Co jest? Dobra. Czy Zusman ma... Nie ma. Fuck. Szybko, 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 szybko.
Dobra, walimy, walimy, walimy. Uwaga, uwaga, uwaga! Wiedziałem! Ty mały! No zginę przez tego ołowianego psa! Leż.
Wygląda na to, że są przed nami.
Tylko się wyleczę, poczekaj.
Wasz pluton jest tam.
Dobra. O, dobra, są nasi. Albo i nie nasi.
Ci ludzie należą chyba do pana.
O, poznaliście Rousseau. Jest członkinią ruchu oporu.
Zabiła szkopa, który do nas mierzył.
Mogłabyś czasem któregoś przesłuchać.
Szkoda na nich zachodu.
Myślałem, że po was. Chyba narobiliście trochę szkół.
No dobra, są nasi jednak.
Mieliśmy zatrzymać, a nie zniszczyć pociąg.
Tak, bardzo mi przykro, że nie wszystko poszło zgodnie z planem. Dobra wiadomość jest taka, że zaalarmowaliśmy wszystkich pieprzonych szkopów w całej okolicy. Więc lepiej się zbierajmy.
Musimy najpierw wykonać misję. Prawda, majorze?
Musicie pomóc nam wydobyć dane z wraku.
Nie wiem jak, ale Zus i ja przetrwaliśmy katastrofę pociągu. Potem spotkaliśmy się z pewną twardą Francuską. Nazywała się Rousseau. Należała do ruchu oporu, jeśli potraficie w to uwierzyć. Kazała nam wyciągnąć z wraku jakieś papiery. Potrzebowała ich na misję w Paryżu. Potem miała dla nas kolejne zadania. Dzięki wysadzeniu pociągu daliśmy Paryżowi czas.
Ciekawie!
Ruch oporu może użyć zdobyte przez nas papiery, by przeniknąć do nazistowskiej twierdzy. Już się zgłosiłem.
No to fajnie, tutaj że się zgłosiłeś. A my teraz fajnie zakończymy odcinek, więc dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia do następnych odcinków. Nie zapomnijcie zostawić suba z dzwoneczkiem oraz łapki do góry. Następną misją będzie wyzwolenie. Chyba to będzie wyzwolenie Paryża, jak się nie mylę. Ale nie wiem. No i co? Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia do następnych odcinków. Pa, pa! Hej!